Sponsorem programu jest Vet Expert, polski producent suplementów, szamponów oraz diet weterynaryjnych dla psów i kotów. Drodzy Państwo, zaczynamy kolejny odcinek programu Psy, koty i my. Przed Państwem niezmiennie doktor Tomasz Nowak.
Siema i pani redaktor Wioleta Ochtańska-Błaszczak.
Siema. Dlaczego siema? O tym już za chwilę. No siema, siema, bo gramy do końca świata i jeden dzień dłużej. Gramy dzisiaj dla WOŚP i gra nie tylko Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, ale całe Rataje włączyły się tak naprawdę w pomaganie, nie tylko mieszkańcy, ale też Dom Kultury Poland sto, w którym właśnie jesteśmy. Dlaczego? O tym za chwilę. No i klinika weterynaryjna MyPet z osiedla Tysiąclecia. Co tu dzisiaj robimy, panie doktorze?
Gramy niezależnie od pogody, bo jak Państwo przypomnicie sobie oglądając ten odcinek, że trzydziestego stycznia podczas trzydziestego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, no mówiąc krótko, pogoda nas nie rozpieszczała, ale tak jak jest zimno na zewnątrz i tak jak jest silny wiatr, tak gorąca jest atmosfera tutaj na Ratajach i tak silna jest wola pomagania i wspierania właśnie dzieciaków. Więc organizujemy wiele eventów z udziałem mieszkańców, z udziałem psów, tak aby nazbierać jak najwięcej do tych naszych puszek. Trochę brzęczy, ale więcej szeleści, ponieważ są też grube pieniądze.
A propos tej puszki, ta puszka była już w klinice weterynaryjnej MyPet na osiedlu Tysiąclecia jakiś czas, no bo te pieniądze już wcześniej zbieraliście. No to powiedzmy najpierw o puszce.
Puszka jest ciągle możliwa do zapełnienia, jak nie ta, to kolejna, więc nasi klienci, dziękujemy im bardzo za, za, za szczodrość, dzielili się po prostu z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy i wspierali ją przez cały tydzień, kiedy puszka po prostu była u nas na, na recepcji, na kontuarze recepcyjnym.
I dzisiaj jesteśmy w Domu Kultury Poland sto, a tak naprawdę wszystko dzieje się na zewnątrz, ale w związku z tym, że wieje, to weszliśmy sobie na chwilę do środka. E, powiedzmy, co to było za przedsięwzięcie? Psi kilometr dla WOŚP, z czego mogły skorzystać czworonogi i ich właściciele?
Zaangażowało się w to wiele firm, ale tu głos oddamy pewnie organizatorom, którzy je wszystkie wymienią. Natomiast mieszkańcy i psy mieli takie atrakcje jak psi fitness, psie spa czy vouchery do psich spa. Była licytacja, podczas której można było wygrać fantastyczne gadżety i oczywiście pieniądze też zasilały Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Były porady weterynaryjne, no i świetna atmosfera. I mamy nadzieję, że pierwszy taki psi kilometr, ale będziemy szli do końca świata i kilometr dłużej. <laughs>
Psi kilometr dla WOŚP, super!
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra, no i taki super pomysł, żeby psy zaprosić tutaj do Domu Kultury Polan sto, no i żeby z nimi wspierać WOŚP, zbierać przysłowiową złotówkę do puszki, wrzucić. Powiedzmy o tej akcji dzisiejszej waszej.
Psi kilometr dla WOŚP po raz pierwszy w Domu Kultury Polan sto. Udało nam się zorganizować, mimo chłodu, yy, wiatrów, ale przebłyski słonka też były. Yy, wszystkim bardzo serdecznie dziękujemy, udało się. Mieliśmy w programie yy, troszkę ciekawostek dla psów, o psach, z psami. Chcieliśmy, żeby tutaj wspólnie razem mieszkańcy ze swoimi pupilami przyszli i razem ten dzień z nami świętowali, bo to wszystko dla wspólnej sprawy, wspólna puszka wośpowa i licytacja nam się udała i udało się coś zebrać i udało się wypić gorącą herbatę i wspólnie z uśmiechem trwa obecnie właśnie przemarsz z naszą wośpową puszką do naszego głównego sztabu, do Domu Kultury Jędruś. A to wszystko y, odbyło się dzięki osobom, które się zaangażowały razem z nami tutaj z naszym Domem Kultury Polan sto, y, Turbo Zoo, Stowarzyszenie y, Bajgle w Potrzebie. Y, oprócz tego y, Psia Warta, y, pan weterynarz y, z, z Majpetu y, był również, który nas tutaj y, wspomógł, oraz wielkie dzięki y, dla studia fotograficznego R A F Laboratorium.
Powiedzmy o walorze też edukacyjnym, bo w tym odcinku nie tylko o Wielkiej Or- Orkiestrze, ale o walorach edukacyjnych i w ogóle o tym, że warto nauczać, że warto mówić, bo do kliniki weterynaryjnej w ramach półkolonii też w ferie przychodziły dzieciaki. Tu edukujecie, tam edukujecie, chyba to jest taka wasza misja.
Tak się składa, że trzydziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy to też ostatni dzień ferii w Wielkopolsce, więc przez ostatnie dwa tygodnie dzieci z ratajskich domów kultury w ramach półkolonii miały okazję wizytować właśnie naszą klinikę i uczyć się o tym, jak opiekować się zwierzętami, czego zwierzęta potrzebują, jak wygląda praca lekarzy weterynarii i w ogóle ta cała branża, powiedzmy, zoologiczna. Podczas tych wizyt miały dzieci okazję zadać wiele pytań dotyczących właśnie swoich zwierząt. No i myślę, że od takich inicjatyw zaczyna się później świadomość i zaczyna się po prostu wszystko lepiej dziać.
No to właśnie na taką relację teraz Państwa zapraszamy. Pokażemy, jakie pytania miały dzieci i co im odpowiadała pani doktor Zuzanna.
Jeżeli chodzi o badanie brzuszka, to robimy w ten sposób, tak? Mniej więcej dotykamy tutaj bardzo delikatnie.
Drodzy Państwo, dzisiaj odwiedzamy klinikę weterynaryjną MyPet na osiedlu Tysiąclecia po to, żeby sprawdzić, co porabiają właśnie w klinice dzieciaki z Ratajskich Domów Kultury. Rozmawiamy z panią Zuzanną, która te dzieci wdraża, opowiada o tym właśnie, jak wygląda zawód weterynarza, pana doktora weterynarii czy pani doktor. A oprócz tego, no właśnie przede wszystkim zdradzamy tajniki tego, jak kochać psy, jak podchodzić do kwestii no właśnie leczenia zwierząt. Powiedzmy właśnie o tej kwestii edukacyjnej. Wyjaśnijmy, co dzisiaj tutaj się działo i dlaczego warto edukować.
No zdecydowanie warto edukować ze względu na to, żeby przede wszystkim dzieci wiedziały, jak się zachowywać w pobliżu psa, w, jak głaskać, tak, jak podchodzić. Wczoraj opowiadaliśmy sobie o pozycji bezpiecznej, o tym, że absolutnie nie uciekamy. Rozmawialiśmy sobie również o zmysłach, tak, czyli żeby zrozumieć psa, żeby móc z nim przebywać, czy kota oczywiście, trzeba wiedzieć, jak one postrzegają świat, tak, czyli zupełnie inaczej niż my, tak, czy to wzrokiem, czy nosem, który jest przecież idealny, po prostu jest narzędziem doskonałym tak naprawdę, no czy też słuchem, tak, tłumaczymy sobie owszem, jak wygląda praca, czyli osłuchujemy sobie to serduszko. No oczywiście dużą atrakcją jest oglądanie zdjęć rentgenowskich szczeniaczków w brzuchu, tak, co zawsze jakby interesuje dzieci, tak? Oglądamy sobie na U S G, tłumaczymy, że, że, że no tak naprawdę to jest tak samo jak, jak u mamusi prowadzimy tą ciążę, to u suczki tak samo, czyli trzeba robić te badania profilaktyczne, tak? Czy to badania krwi, czy właśnie U S G, czy R T G. No oprócz tego tutaj sobie mówiliśmy o łapce, bo, bo to jest zawsze duży dylemat, jeszcze żadne dziecko nie odpowiedziało, gdzie jest kolano u pieska, także myślę, że, że to też jakaś informacja. No i mam nadzieję, że to im pomoże, tak, w zrozumieniu no, tych niesamowitych zwierząt po prostu.
No właśnie, okazuje się, że ta warstwa edukacyjna jest niezwykle ważna, bo no wyszło dzisiaj tutaj, nie tylko dzisiaj, że rzeczywiście należy dzieciaki edukować dlatego, bo dosyć mało wbrew pozorom wiedzą. Oczywiście o psach, kochają te pieski, zwłaszcza małe, no ale okazuje się, że ta warstwa edukacyjna jest jeszcze przed nimi. Nie sądzę, że to się dotyczy tylko dzieci.
O, absolutnie nie. Ludzie kochają w sposób taki, jak kochają drugiego człowieka bardzo często. Natomiast jeżeli ktoś nie, nie, nie jest w stanie poczytać trochę, posłuchać behawiorystów, trenerów, tak, jak ten pies funkcjonuje, co tak naprawdę sprawia mu przyjemność, bardzo często to nie jest leżenie na kanapie, tak?
I to, że no, kochajmy odpowiedzialnie, tak? Czyli badajmy po prostu, bo jeżeli ktoś przychodzi mówiąc, że bardzo kocha swojego pieska, ale ten piesek przez dziesięć lat nie miał żadnych badań krwi, żadnego U S G, żadnego R T G, no to jakby ja rozumiem, że my przez dziesięć lat nie powinniśmy, ale no czasami przegapiamy te badania profilaktyczne, tak? Ale dla nas dziesięć lat, a dla psa dziesięć lat to jest totalna różnica, więc no bardzo ważne jest to, żeby, no żeby po prostu badać, tak? I, i kochać w taki sposób, że zdając sobie sprawę, że to jest zupełnie inny gatunek, zupełnie inaczej postrzegający świat.
Wizyta dzieci pokazuje też, że w klinice MyPet na osiedlu Tysiąclecia nie tylko się leczy, nie tylko się bada, no ale właśnie to, o czym mówimy cały czas, edukuje. I to jest też taka okazja do tego, żeby, no żeby te dzieci do Was zaprosić. Robicie to, jest to no, jakaś misja w pewnym sensie.
Tak, dokładnie. No my, my po prostu wszyscy tutaj uwielbiamy <laughs> zwierzęta, no i, i może nie powinnam tak mówić, ale no to jest prawda, tak, że chcemy, żeby im się żyło po prostu dobrze, zarówno behawioralnie, jak i zdrowotnie. Także zwracamy uwagę na oba te aspekty. I no my tutaj starą jeździmy troszkę, byliśmy i w żłobku, i byliśmy w domu starców, tak, no po to, żeby no, poedukować właśnie, tak, pocieszyć trochę, wiadomo, i troszkę pokazać sztuczek, bo to jest też takie, no wiadomo, najbardziej interesujące dla ludzi, coś, co przyciąga wzrok. Hasz! Tak jest, super, o tak, super.
Jak sami Państwo widzą, zawód doktora, lekarza weterynarii wcale nie jest taki łatwy, już nawet dzieci o tym wiedzą.
Ale jest bardzo atrakcyjny i zachęcamy, a nie wszyscy muszą być lekarzami weterynarii, natomiast zachęcamy, żeby większość miała zwierzęta, bo to jest dopiero pozytywne obcowanie ze zwierzętami i no, opiekowanie się nimi, ale też rozładowywanie różnego rodzaju emocji z ich udziałem, regularne spacery. Po prostu nie sposób opisać wszystkich zalet, wszystkich wartości dodanych, jakie wynikają z posiadania zwierząt.
A do tego można przyjść z psem na psi kilometr i pomagać Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Oczywiście zachęcamy, zapraszamy do kolejnego, do obejrzenia kolejnego odcinka programu Psy, koty i my. Panie doktorze, chyba to już wszystko tym razem.
Gramy z Wami.
I jeden dzień dłużej. Do zobaczenia.
Do widzenia.
Sponsorem programu jest Vet Expert, polski producent suplementów, szamponów oraz diet weterynaryjnych dla psów i kotów.